Rafał Majka to człowiek, który spełnił swoje marzenia i osiągnął sukcesy na największych wyścigach świata. To on zdobył brązowy medal na Igrzyskach Olimpijskich w Rio de Janeiro w 2016 roku. To on wygrał 3 etapy i dwukrotnie zdobył koszulkę w grochy na Tour de France. To on został pierwszym Polakiem, który wygrał Tour de Pologne w ramach UCI i World Tour. Ale kim naprawdę jest Rafał Majka? Skąd się wziął? Jak przebiegała jego kariera? Jakie były jego największe sukcesy i porażki? Czy nadal jest bohaterem polskiego kolarstwa? Na te i wiele innych pytań postaram się odpowiedzieć w tym filmie.
Myślałem, jadę po złoto olimpijskie, a tak naprawdę zostałem doścignięty kilometr do mety i miałem brąz.
To już tylko 500 metrów za moment i będzie wielki finisz. 6 godzin, 10 minut. Ten medal jest już prawie pewny. Tego medalu nikt Rafałowi nie wyrwie.
Każdy z nas szedł po medal, a chłopaki przede mną się wywrócili, zostałem sam. Nie wiem, jak ja z tego wyszłem.
Van Avermaet zmierza po olimpijskie złoto, a Rafał Majka tam z tyłu, na trzecim miejscu, mistrzem olimpijskim Van Avermaet, ale Rafał Majka z medalem.
Zawsze chciałem mieć medal olimpijski, nieważne, czy miał być złoto, czy srebro, czy brąz. Zawsze chciałem mieć medal i to się udało.
Rafał Majka, urodzony 12 września 1989 roku, zaczynał swoją podróż w Małych Zegartowicach. Jego historia na dwóch kółkach zaczęła się od przypadku. Rafał był wychowankiem klubu Krakus Swoszowice. Zbigniew Klęk, który przeprowadzał nabory dla drużyny kolarskiej, zauważył w czternastolatku coś więcej, bo przecież to nie był zwykły chłopak. To był człowiek, który pod górę jechał szybciej niż inni. Jak mówi Klęk, nie chcę dokonywać rewolucji w fizyce albo wyjść na analfabetę, ale mogę powiedzieć przewrotnie, że im wyższa i cięższa góra, tym Rafał szybciej pod nią podjeżdżał. Mówię wam, Rafał Majka to jest prawdziwy talent, człowiek góry, z prawdziwego zdarzenia. W ciągu następnych kilku lat Majka wygrał 3 z 4 etapów jednego z etapowych wyścigów w okolicach Dobczyc oraz zdobył medale na juniorskich mistrzostwach Polski. Ale to dopiero początek, bo w końcu musi nadejść moment, kiedy nasze marzenia wykraczają poza granice naszego kraju. I dla Majki ten moment nadszedł, kiedy skończył 18 lat.
Rafałek, 100 lat, oczywiście nie wszystkie w kolarstwie, ale jeszcze przed tobą te najlepsze, także życzę ci, żebyś wskoczył do tej pierwszej trójeczki na podium, bo robisz to bardzo dobrze teraz.
Rozpoczynając kolejny rozdział historii polskiego mistrza, pozwólcie, że przeniesiemy się do 2011 roku. Majka jest już na szerokich wodach międzynarodowego kolarstwa, reprezentując drużynę Saxo Bank. Dla wielu ludzi jest to zwykły bank z Danii, ale dla tych, którzy znają smak asfaltu i wiatru we włosach, to nazwa jednej z najbardziej prestiżowych drużyn kolarskich na świecie. Już wtedy opinie ekspertów typowały świetlaną przyszłość dla naszego rodaka. Jednak nie wszystko szło zgodnie z planem, Przychodzi rok 2012. To ten moment, kiedy Rafał napotkał pierwsze poważne problemy na swojej drodze na szczyt. Mówią, że sport to zdrowie, ale chodzi tu tylko o sport amatorski. Kolarstwo to nie tylko chwalebne zwycięstwa, to także bolesne upadki, kontuzje wewnętrzne i wiele godzin spędzonych na rehabilitacji. Właśnie wtedy Rafał Majka doświadczył, co to znaczy być sportowcem na pełen etat. Czy zrezygnował? Czy poddał się? Absolutnie nie. W 2013 roku wraca na siodło jak prawdziwy feniks z popiołów. Debiutuje w jednym z najbardziej prestiżowych wyścigów na świecie. Giro d'Italia. Wszystko idzie jak z płatka. Majka kończy na niesamowitym 7. miejscu w klasyfikacji generalnej. Mówię wam, na taki debiut można czekać całe życie, nie zwracając uwagi na to, ile przeszkód napotkało cię po drodze, a potem przychodzi Mediolan Turyn. Ten sam rok, inny wyścig, ale te same emocje. Majka kończy na drugim miejscu. Czy ktoś był zaskoczony? Raczej nie. To jest Rafał Majka, człowiek, który zna tylko jedno słowo – zwycięstwo. Na koniec roku Rafał zdobył brązowy medal w Giro di Lombardia. Już wtedy wiedzieliśmy, że Rafał Majka to więcej niż tylko kolarz. To prawdziwy mistrz. Chyba na ten moment sam nie zdawał sobie sprawy, że to dopiero początek.
Ja myślę, że nie, jeszcze dużo brakuje do zdobycia, ale na pewno sezon był udany, z czego jestem bardzo szczęśliwy. Jakby to powiedzieć, praca się opłaca.
2014 rok. Tysiące kilometrów stąd, na krętych drogach Francji, historyczne zmagania doświadcza nasz bohater, Rafał Majka. 19 lipca. Serca miłośników kolarstwa biją szybciej, kiedy Majka zrywa z peletonu i zaczyna wspinaczkę. To etap, na którym Majka zapisuje się złotymi zgłoskami w historii polskiego kolarstwa, stając się drugim Polakiem, który staje na podium jednego z etapów wyścigu Tour de France. Pierwszy był Zenon Jaskuła w 2013 roku. Kiedy Majka przekracza linię mety, internet zalewa fala gratulacji dla polskiego kolarza. Co więcej, ta przygoda nie skończyła się tylko na tym jednym etapie. Tego samego roku nasz mistrz zdobywa kolejne laury, wygrywając klasyfikację generalną Tour de Pologne. Przechodzimy do 2015 roku. Majka po raz kolejny wygrywa etap na Tour de France. Jeśli ktokolwiek miał jeszcze jakiekolwiek wątpliwości, to teraz powinien już je porzucić. Rafał Majka to kolarz z najwyższej półki, a jego osiągnięcia nie są przypadkiem. Tego samego roku w sezonie jesiennym Majka zostaje pierwszym Polakiem, który staje na podium klasyfikacji generalnej wyścigu Vuelta a España. Historia Polaków na szczycie kolarskich rywalizacji pisze się dalej, a Rafał Majka znowu przesuwa granice możliwości. 24 lipca 2016 roku kolejne zwycięstwo w klasyfikacji górskiej podczas Tour de France. Ale dla Rafała Majki to jeszcze za mało, a pierwszy medal z Igrzysk Olimpijskich staje się teraz głównym celem na jego drodze.
Zatem to już 2016 rok. Moment, w którym Majka rusza ku kolejnym górskim celom, ale tym razem to nie Alpy, Pireneje czy Sierra Nevada, tylko zielone wzgórza Rio de Janeiro. Podczas Igrzysk Olimpijskich najważniejszym celem jest przekroczyć linię mety jako pierwszy, ale dla Majki linia mety to prawdziwe osiągnięcie marzenia z dzieciństwa. I udaje mu się. Rafał ukończył wyścig na Igrzyskach w Rio, a na jego półkę trafia brązowy medal olimpijski. I tym oto sposobem Majka dołącza do elitarnego klubu medalistów olimpijskich. Nie ma nic lepszego dla sportowca niż zdobywanie olimpijskiego medalu. To jest trofeum, które sprawia, że jest się częścią historii, a Rafał Majka na pewno na to zasługuje. Tym osiągnięciem Rafał Majka wznosi kolarstwo w Polsce na zupełnie nowy poziom i mogłoby się wydawać, że jego cała przygoda z kolarstwem idzie zgodnie z planem, ale czy dalsza jego ścieżka kariery potoczyła się tak, jak sam tego chciał? Gdzie teraz jest Rafał Majka i jak radzi sobie w obecnych czasach na asfalcie? Słuch o nim zaginął, a polskie kolarstwo oczekuje na powrót wielkiego sportowca na szczyt.
Brązowy medal. Brązowy medal. Jest, jest.
Rafał pokazał nam wszystkim, co to znaczy być prawdziwym kolarzem. Trzecie miejsce na letnich Igrzyskach Olimpijskich, pierwsze miejsce w klasyfikacji górskiej Tour de France, pierwsze miejsce w Tour de Pologne, drugie miejsce w Tour of California, pierwsze miejsce w Tour de Slovenii i pierwsze miejsce na 15. etapie Vuelta a España, a chciałbym tylko przypomnieć, że to jeden z najtrudniejszych wyścigów kolarskich na świecie. Oczywiście to tylko kilka z jego wielkich sukcesów w karierze. Widzicie tą ilość jego osiągnięć na ekranie. Tak, to on, Rafał Majka, niesamowity zawodnik, którego prędkość, determinacja i wytrzymałość są podziwiane na całym świecie. Jednak nie zawsze wszystko układa się po myśli sportowców. I tylko niewielu z nich potrafi przeciągać swoje 5 minut w nieskończoność. I tak właśnie się stało też z Rafałem Majką. W 2020 roku nie odniósł żadnego zwycięstwa, przyznaje. Czwarte miejsce dla sportowca to największe rozczarowanie. Przecież tak mało brakuje do miejsca na podium i upragnionego medalu. Ale czasem to właśnie te ciężkie chwile definiują nas jako ludzi. I tak też było w przypadku naszego kolarza. W 2021 roku Rafał zmienia drużynę na UAE i Team Emirates i wraca do gry jak Feniks z popiołów. Wygrywa swój drugi etap w Vuelta a España i zajmuje drugie miejsce Tour of Slovenia. Rafał jest jednym z najlepszych kolarzy, jakich kiedykolwiek mieliśmy. Wszystkie oczy polskich kibiców są teraz skierowane na Rafała Majkę w oczekiwaniu, jak poradzi sobie w zbliżającym się wyścigu Tour de Pologne. Czy stawi czoła wyzwaniom i po długiej przerwie znów wjedzie na szczyt klasyfikacji? Tego dowiemy się już niedługo. Rafał Majka, mistrz kolarstwa, na którego każdy czeka.
Plan is still working. We have really strong team.
But we need to watching day by day.
And it looks like you had the climbing legs today as well.
Yeah, legs is coming. I'm not worried.